Cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Mirosław Skwarek, między innymi współtwórca oprogramowania getall.pl, plus właściciel agencji social media Funnelstar i twórca Akademii Social Media, czyli szkoły, gdzie uczymy prowadzić skuteczne social media. To tyle o mnie. Zaczniemy teraz mówić o tym, w jaki sposób możesz tworzyć produkty, opisy produktów, które będą sprzedawały lepiej, więcej i częściej. Więc pierwszy bardzo ważny błąd, który popełniają copywriterzy, to jest to, że skupiają się na produkcie, a nie na problemie danej grupy docelowej. Czyli na przykład gdybyśmy chcieli opisać ten rekorder, no to większość osób się skupi na tym, jakie pasma przenosi ten rekorder, jaki ma wyświetlacz i tak dalej, czyli po prostu to, co widzą. A tak naprawdę sprzedaż dzieje się w mózgu, czyli musimy bardziej się skupiać na psychologii sprzedaży niż na technicznym opisie produktu. Więc na przykład możesz zacząć opis od tego, że ta osoba, czy nie miałeś tak, że nagrywałeś wideo, ale miałeś bardzo słaby dźwięk. Nie wiem, czy wiesz, ale tam większość osób, 70% osób bardziej zwraca uwagę na dźwięk w nagraniu niż na obraz. Dzięki temu Twoje filmiki będą o wiele, wiele bardziej skuteczne. Więc skup się na problemie, a nie na rozwiązaniu. Kolejna rzecz to jest to, że Twój tekst jest zbyt nudny, jest zbyt oficjalny, zbytnio skupiasz się właśnie na tych technicznych elementach, a tak naprawdę powinieneś pisać tak, jakby druga osoba siedziała obok ciebie. Tak mówił Mark Twain, że jak on pisze swoje książki, to wyobraża sobie, że jego przyjaciel siedzi obok i on mu opowiada historię, więc twoja oferta powinna być rozmową z klientem, a nie opisem technicznym produktu. Czyli mów, no czy pisz do niego w tej pierwszej osobie, zwracaj się na zasadzie na ty, czy chciałbyś, żeby twój dźwięk w nagraniu wideo był lepszy, a nie szanowni państwo, gdy państwo zastosują ten nasz rekorder, to w państwa nagraniach i wtedy wszyscy ziewają, usypiają, mówią, nie, to jest zbyt oficjalne. Więc pisz na ty do swoich klientów, używaj różnego typu opisów związanych z emocjami, z wszystkimi możliwymi zmysłami, żeby ten klient cały czas coś tam słyszał, czuł, widział kolory i tak dalej. Kolejna rzecz, piszecie, to jest taka trzeci błąd, piszecie tak, że nikt tego tekstu nie rozumie, czyli wiele osób, na przykład jeżeli ktoś zajmuje się, ma serwis komputerowy, czy powiedzmy sprzedaje komputery, no to jest techniczny i dużo, dużo w jego tekstach jest właśnie takich technicznych sformułowań, których nikt poza nim i jego teściową nie rozumie. Więc jeżeli używacie zbyt trudnych słów, tekst jest za nudny. Jak ktoś kiedyś powiedział, że jedna tabelka w książce, tabelka taka z Excela wrzucona do książki, zmniejsza sprzedaż tam chyba o 30%. Więc tabelki, dane techniczne nikogo nie ruszają, nie powodują, że emocjonalnie będziemy kupowali. Oczywiście możesz je gdzieś tam umieścić później w dalszej części tekstu, ale żeby rozkręcić tego klienta, warto by było pisać nie technicznie, co jakiś czas używaj oczywiście technicznych sformułowań, żeby klient wiedział, że ty jesteś profesjonalistą, ale pisz tak, jakbyś pisał do dziecka. I jest taki bardzo prosty sposób, żeby trudne rzeczy wytłumaczyć bardzo łatwo, po prostu trzeba używać metafor, porównań. Czyli jeżeli masz jakiś nowy serwis, który jest podobny do Allegro, to nie tłumacz, że w tym serwisie można to, to i to robić, tylko to jest na przykład, to jest taki Allegro dla muzyków. Kolejny, czwarty błąd, idiotyczny błąd. Wiele osób pisze swoją ofertę i mówi, ja to piszę, ale i tak wiem, że nikt tego nie przeczyta. Czyli piszę słabo, bo i tak wiem, że tego nikt nie przeczyta, to więc po co pisać? Więc twoje nastawienie jest też bardzo ważne. Jeżeli od razu założysz, że ten tekst jest taki nudny albo że w ogóle ludzie już nie czytają w internecie, to po co pisać oferty? Zasada jest taka, jeżeli kogoś coś bardzo interesuje, jeżeli ktoś ma naprawdę palący problem, wyczyta ci każdą literkę. Jeżeli twój produkt jest drogi, to uwierz mi, klient będzie czytał twoją ofertę 20 razy i będzie analizował każdą literkę. Ci, których to nie interesuje, być może właśnie tak to działa, że tobie ktoś zlecił napisanie oferty o krwistych befsztykach, a ty jesteś wegetarianinem, więc ciebie to w ogóle nie kręci. Napiszesz gówniany tekst, za przeproszeniem, więc czasami piszemy ofertę czegoś, co nas nie kręci i nam się wydaje, że cały świat też będzie ignorował ten tekst. To jest błąd. Wiele osób, których kręci dany produkt, którzy tym żyją, którzy mają dany problem, przeczytają tą ofertę, więc musisz się starać. Zawsze podchodź do pisania oferty tak, że to po prostu jest najważniejszy tekst świata. No i piąty błąd to jest brak tego recyklingu oferty, czyli rozumiem to, że w obecnych czasach jesteśmy mocno rozpraszani, cały czas coś tam gdzieś nas, jakieś powiadomienia rozpraszają i wiadomo, że długą ofertę duża część osób jej nie przeczyta, tylko będzie właśnie ją skanowało. Tak jak powiedziałem troszeczkę wcześniej, jest grupa ludzi, którzy całość przeczytają, jest grupa ludzi, którzy czytają od dołu do góry, jest grupa ludzi, którzy skanują tekst i jeżeli masz tego świadomość, to musisz wiedzieć, że tekst to jest podstawa, to jest taka baza i na tej podstawie warto na przykład napisać jakąś kolejkę w newsletterze, tak? Czyli po prostu część oferty wysłać w mailingu. Warto na przykład co jakiś czas, jak masz Insta Stories czy swój fanpage, wyciągnij fragment oferty, wrzuć to na fanpage'a, wrzuć to na Instagram, wrzuć to na swoje storiesy, wyciągnij kawałek oferty, zrób na ten temat webinar, live, skup się na jakimś fragmencie oferty. I wtedy w małych porcjach wysyłaj tą dużą ofertę do swoich klientów i rób to sukcesywnie. Czyli jak Ci się już skończy oferta, znowu zaczynasz, bo ktoś może potrzebować wielu kontaktów z ofertą, żeby kupić. Jeżeli ten filmik Ci się podobał, jeżeli dzięki temu Twoje oferty będą chociaż troszeczkę lepsze, zauważysz zwiększoną sprzedaż, to napisz tutaj komentarz, zostaw łapkę w górę, bo dzięki temu będę miał większe zasięgi. I zasubskrybuj ten kanał, jeżeli Ci się podobało. Możesz też udostępnić innym, jeżeli masz pracowników, którzy piszą oferty, znajomych, wyślij im ten filmik, być może im pomoże. Jeżeli chcesz się nauczyć sprzedawać lepiej w internecie, tutaj na dole co czwartek prowadzę taki specjalny webinar od 20 do 22.
Darmowa wiedza, uczymy się sprzedawać w internecie, więc w czwartek o 20, jeżeli chcesz się zapisać, na dole jest link do szkolenia bezpłatnego, które da Ci bardzo fajne efekty. Do zobaczenia, dziękuję Ci, cześć.